A G
Ej, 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 palę szluga, no i myślę, co przyniesie ten dzień. Szczyptę zamulony, no bo wczorajszy jestem, więc nawet nie podchodź do mnie, pało z alkotestem. Ten styl będzie kiedyś dla młodych Monteverestem. Dla mnie szczęście jest na szczycie moich marzeń, ale póki co od lówki mam parę oparzeń. Czekam, jak postawił pomnik ku pamięci tych wydarzeń, bo historia się tu pisze sama, jak historyjki, kto tu nie lata. Przed oczami owiec tylko złota sztaba i karate. Los takich, mam nadzieję, często marny, bo mam wrażenie, że ten świat pożegna już wszystkie zasady. A teraz powiem, co me oczy zarejestrowały. Widziały wodospady, a moje myśli odleciały, a moje usta w krainie blisko Wisłostrady napiłyby się lemoniady. Tu klimat jest nie od parady i przez cały rok się nie zmienia, a czas ucieka. Szkoda mi tych, co na los tu wiecznie czeka. Powiedz, na czym sens tego życia polega. Jak wiele dzieci na jedzenie czeka, a wiele kurew Belwedera do kielicha tu polewa. A czas ucieka i co zrobisz? Myślisz, że się czegoś tu dorobisz? To życzę powodzenia, bo szczęście tutaj na nikogo nie czeka. zero dwa dwa, a teraz powiem, co widziałem me oczęta. Flaszka napoczęta, tańczą już dziewczęta, awantura wszczęta, a imprezka rozpoczęta. Do Bielackiej to wilczęta.
Ta, ta, ta. Robię flip, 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 G, G, G. Patrz, sluga pod blokiem, stoję sobie dziś.
Nie uwierzysz, jak na razie wiedzie mi się słabo, choć moje życie wygląda niczym Las Vegas parano. Więc szmato, nie pokazuj palcem tu na moje stado, bo twoje Z P D przy moim stylu wygląda zwyczajnie tu słabo. No bo brakuje wam tego czegoś jak, tego czegoś jak, na przykład godności, bo nie ma na ulicy dla frajerstwa jebanej litości. Pozdro dla zakładów, jak najszybciej na wolności.
A G.